To jest pierwsze auto produkowane seryjnie, na którym były przeprowadzane testy zderzeniowe.
O!
I te testy polegały na tym, że, moi drodzy, auto było ze skarpy zrzucane i jak się otwierały drzwi, że jest okej.
To znaczy, że okej. No tak, bo w tamtych czasach jak to inaczej, tak?
Nie było prawdopodobnie innej możliwości. No a tutaj Citroen DS, czyli to jest auto, no chyba można powiedzieć kultowe i znane przez każdego miłośnika motoryzacji.
I filmów komediowych.
Dzisiaj właśnie jest rocznica premiery filmu Fantomas. Chyba 60. Auto projektowane 18 lat. Na samym końcu tego etapu projektowania zmieniono hamulce na tarczowe, czyli znowu ten projekt trzeba było zmieniać. Ówcześnie był to największy element wytłoczony z aluminium w świecie motoryzacji, a mówię tutaj o masce tego samochodu.